Dzień dobry. A teraz powiem Wam, na czym polega przygotowanie do jazdy na egzaminie. Więc jak siadacie do samochodu, to najsampierw włączacie światła mijania. Później włączacie silnik. Później ustawiacie lusterka, yy, włączacie jedynkę i robicie łuk. Wiadomo, na pachołki i obroty to tak jest najlepiej. No dobra, teraz bez jaj, poważnie mówię. Więc po zaprezentowaniu elementów tam pod maską, tam światła, płyny, to macie przygotowanie do jazdy. W ramach przygotowania do jazdy macie do wykonania pięć radosnych, prostych do wykonania czynności. Musicie ustawić sobie fotel, na wysokość też, ustawić sobie zagłówek, ustawić sobie lusterko, nawet trzy lusterka. Yy, sprawdzić, czy drzwi pojazdu są zamknięte i zapiąć pasy bezpieczeństwa. Możecie sobie te drzwi zostawić na sam koniec albo na sam początek. Jeżeli to jest wszystko zrobione, to robicie dopiero uruchomienie silnika. Uruchomienie silnika jest kolejnym zadaniem egzaminacyjnym, rozpoczynającym zadanie jazda pasem ruchu do przodu i do tyłu, więc w ramach przygotowania do jazdy nie uruchamiacie silnika, ani nie włączacie świateł żadnych. Po prostu. Kolejne zadanie rozpoczyna się z chwilą uruchomienia silnika. Włączacie silnik, włączacie światła odpowiednie do ruchu drogowego, włączacie bieg pierwszy, wyłączacie hamulec ręczny, upewniacie się o możliwości jazdy i ruszacie do przodu na pasie ruchu. Ale w ramach przygotowania do jazdy jest fotel, lusterka, zagłówek, pasy, drzwi. I to jest pięć rzeczy, które macie zrobić w ramach przygotowania do jazdy. Nie jakieś tam włączenie silnika, włączenie świateł, tylko te pięć rzeczy.